Po pierwsze, jeżeli poprawiamy, mamy zamiar poprawić bierkę, to nasza uwaga musi być jednoznaczna dla przeciwnika. To znaczy, jeżeli chcemy poprawić bierkę, to mówimy głośno poprawiam i poprawiamy, tak, żeby przeciwnik to widział, a nie tykamy palcem, bo troszkę nam krzywo stoi i pod nosem tak? I druga rzecz, jest zawodnicy, którzy skończyli partię, bardzo proszę o opuszczanie strefy gry, bo w momencie zakończenia partii stajecie się osobami postronnymi, a zwłaszcza bardzo proszę nie komentować wydarzeń, które dzieją się na innych partiach, zwłaszcza jeżeli te partie są niezakończone.
I'll check your heartbeat under the covers. You'll test me too as you would any lover. You say go easy, take it slow. If you are my flower in bloom, then I'm your honeybee.